Dzień dobry. Wchodzimy. Widok będzie taki, no bo oczywiście, tak jak mówiłem, nie mogę pokazać samej budowy i konstrukcji budynku. Jak coś, to podlinkuję. Jest taki pan jak Przemek Kapela. On nagrał normalnie z kasku, ale miał inne warunki. Mógł to zrobić. Podlinkuję, no i możecie go też znaleźć na YouTubie właśnie pod tą nazwą. Wchodząc na żuraw, tak, są platformy. Przyglądamy się konstrukcji w międzyczasie, bo to też jest robota operatora. Taka funkcja sprawdzająca, bo przecież codziennie konserwator tu nie przyjeżdża, a tak to operator coś wyłapie. Sprawdzamy też głównie sworznie, czy wszystko siedzi, czy jest zabezpieczone. A drugie, jak zrobimy przystanek, to ciało inaczej reaguje, nie? Nie wchodzimy całości naraz. Co w późniejszym wieku się przydaje, bo od tego całego siedzenia wydolność organizmu spada. Oglądamy. Wchodzimy. Jeszcze trochę. Tu jest akurat niski żuraw, ale niektóre mają po 100 metrów. Tak jak większość teraz w Poznaniu. To tak jest. Mamy zawiesia. Jeszcze wrota do Walhali. Ale dzisiaj nie było wiatru, to nie zamknęło. Hop. Hop. Drugie.
No jesteśmy na górze. Gdyby to był stary żuraw, to mamy dwa silniki, na których musimy go odwiatrować. Nie będę podawał jak. Wiadomo, na paleńcy, nie? Jak ktoś już będzie w robocie i będzie operatorem, to się zawsze może zapytać na forum. Jak pokażę blachę. Woda na dół. Drzwiczki. I jedziemy. Się wyładujemy. Telefonik. Śniadanie. Żebyś nie gwiazdożył. Dobra. To by było na tyle, jeżeli wchodzi o wchodzenie. Mówię, podlinkuję Przemka, tam zobaczycie z innej perspektywy. Teraz zamknę film i wtedy zrobię inny, już po odpaleniu, żeby nie było widać.